Jędrzejów. Tu mieszka GPlay. Pewnego dnia jego dom napada Hulk, który niszczy wszystko na swojej drodze. GPlay razem z policją próbują go powstrzymać. Niestety Hulk pokonuje wszystkich policjantów. Nasz bohater postanawia znaleźć Avengersów, aby pomogli mu ocalić dom. Zobacz jego przygodę i nie zapomnij zostawić kciuka w górę, a challenge na dziś to aż szesnaście tysięcy kciuków w górę. Mam nadzieję, że dacie radę i zapraszam do oglądania. Jeśli podobają Ci się moje filmy, nie zapomnij kliknąć subika z dzwoneczkiem. Dziękuję. Yo, siemano, z tej strony GPlay, słuchajcie, właśnie odprowadziłem tutaj synka do szkoły. Jesteśmy jako jedni z pierwszych, ponieważ synek dzisiaj jedzie na wycieczkę szkolną do zoo. Jak tam ogólnie, synku, cieszysz się?
Wow! No, mega się cieszę, normalnie Zoi! Ja cię zobaczę, lwy i w ogóle tygrysy, słoń. Nie mogę się doczekać, tato, jest po prostu mega super. Mam tutaj swój plecaczek, już go biorę, po prostu zakładam na plecy.
Weź może jeszcze, wiesz, jakieś owoce na przykład na drogę czy coś, żebyś miał co jeść, słuchaj.
No. O, tak, tak, tak. O, miam, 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 miam.
Ja ogólnie w ogóle będę musiał już lecieć, bo filmiki będę musiał na dzisiaj przygotować i życzę ci miłej wycieczki, pra- co nie?
Mam w sumie, no, no. Dobra. Aha, okej. Dzięki.
Dobra, to...
Dzięki, tato, będzie super, pa.
No, trzymaj się, pa. Okej, słuchajcie, także synka odprowadziliśmy właśnie do szkoły, zawsze się spóźniamy, teraz udało się nie spóźnić. Ogólnie, jeśli jeszcze tego nie robicie i wasz guzik subskrypcji jest czerwony, koniecznie już teraz zamieńcie go na szary z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco i wpadajcie do sklepu e g play kropka p l po super ciuchy, gadżety, oczywiście do każdego zamówienia kolekcjonerska karta z autografem. Okej, także my już wsiadamy, słuchajcie, do naszego wozu i dzisiaj mam mega pomysły na odcinki. Słuchajcie, no za-, zaraz wam może pokażę właśnie jeden z tych pomysłów, bo to będzie po prostu, no, co, coś, czego jeszcze nie widzieliście, nowość i myślę, że wam się ogólnie rzecz spodoba. Dobra, także wchodzimy do domu, jestem też mega głodny, jeszcze dzisiaj nic nie jadłem, bo się rano zerwałem, szybko synka poszedłem zawieźć, zobaczymy w ogóle, czy coś mamy tu w lodówce. Okej, także, o nie, Gplayka chyba dopiero poszła na zakupy do sklepu, także, ej, ej, co to jest?
Hulk!
Ej, jaki Hulk, co?
Hulk! Hulk niszczyć!
Jakiś zielony potwór, ej, przestań!
Hulk! Hulk niszczyć! Hulk!
Nie, nie niszcz mojego domu, ej, uspokój się, czemu to robisz?
Hulk niszczyć! GPlay, GPlay, Hulk niszczyć!
Czy, czemu mój dom, Hulku, spokojnie, może chcesz pieniądze, może coś ci dać, co?
Boom! A, Hulk niszczyć, nie! Hulk, Hulk musi zniszczyć, zniszczyć, zniszczyć cały dom!
Ale czemu mój, czemu mój?
Hulk niszczy, bo Hulk, Hulk niszczy, Hulk, Hulk niszczy, Hulk, Hulk, boom!
Nie. O nie, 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 bo pójdę, nie no, ja idę na policję, słuchajcie, co ty?
Hulk, Hulk, Hulk niszczy, Hulk, Hulk, boom, boom, boom!
Przestań, za-, zaraz cię policja zgarnie, przestań. Nie, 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 dobra, ja uciekam, ja uciekam, dobra. O, nie, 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 nie rób mi krzywdy. O, dobra, uciekamy, słuchajcie, uciekamy i to czym prędzej. Widzieliście w ogóle Hulk napadł na mój dom, wszystko zniszczył. Ja teraz nie wiem, co mam robić, muszę iść po pomoc, nie wiem, najprawdopodobniej szybko muszę jechać, słuchajcie, na policję i po prostu musimy szybko całą ekipą tutaj przyjść i coś z nim zrobić, bo tak być nie może. Dobra, szybko tutaj wysiadamy, jesteśmy już na komendzie. Ja jeszcze normalnie nigdy nikt nie napadł na mój dom. Pierwszy raz w ogóle ktoś to robi. Mam nadzieję tylko, że tu będzie sporo ludzi i ktoś mi pomoże po prostu. Halo, halo, policjanci, policjanci, potrzebuję pomocy.
O, dzień dobry, dzień dobry, witam, tak?
O, proszę pana, proszę pana, szybko, musimy szybko jechać do mojego domu, ponieważ potrzebujemy wsparcia.
Czy mogę służyć, tak? No?
Tam jest Hulk i on mi wszystko niszczy, wszystko niszczy.
Dobrze, dobrze, już. A co się dzieje?
Proszę, proszę, pomóżcie mi, panowie policjanci.
Wszystko niszczy, dobrze. Proszę chwileczkę, to ja tutaj muszę e, policjantom powiedzieć, że pani policjanci, dobra, wy wszyscy są gotowi, dobra. Jak to Hulk? Proszę pana, przecież e, superbohaterowie, co pan gada w ogóle?
Hulk. Tak, wielki, zielony po prostu, on po mówił po prostu Hulk niszczyć, Hulk wszystko zniszczyć i wysadził mi T N T na środku domu, on jest cały po prostu zdemolowany.
No, gdzie pan jest? A tutaj pan jest, dobrze. Dobrze. Tak, tak, dobrze, okej. No nie, nie. Hulk?
Ja nie wiem, pan, pańska ekipa leci, dobra, lecimy, lecimy, lecimy.
Ja cię. Tak, lecimy, lecimy normalnie wszyscy, wszyscy, tak, pomożemy panu.
Mam nadzieję, że sobie... Tylko on jest bardzo silny, musicie państwo uważać, panowie policjanci, to jest bardzo, bardzo potężna postać, tak?
Nie, no tak. Proszę pana, chwileczkę, chwileczkę, zrobimy tak, że ja tam pójdę, pierw sprawdzę, a niech pan tutaj chwilę poczeka. Zostawiam pana tutaj z policjantem i ja pana zawołam, e, dobrze? I jak będę tego Hulka szukał, bo ja nie wiem, czy, czy jest pan bezpieczny, dobrze, proszę chwileczkę poczekać.
Dobra. Dobra. Dobra, ale panu się udało, panie policjancie, oni będą chyba całą robotę musieli za pana wykonać, bo to jest po prostu bardzo potężna bestia i...
O nie!
O, co jest?
Proszę pana, szybko tutaj, potrzebuję pomocy jednak!
Chodźmy, pomóżmy im. Już, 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 już idę.
Potrzebuję pomocy! Proszę pana, tam!
Idę, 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 idę. Co się dzieje, co się dzieje?
Jejku, nie dajemy sobie radę!
O pan...
Trzymać broń!
O nie, o nie, dobra, szybko.
Trzymać broń! Szybko, pomóc, pomóc!
Już wam pomogę, bum, bum.
O nie! Szybko!
Dobra, atakujmy go, o nie, wszystkich policjantów pokonał.
Pomożemy! O nie! O nie! O nie! Dobra!
Panie, panie policjancie, on mnie atakuje.
Szybko! Szybko, szybko, proszę pana! Już za nami, proszę uciekać, proszę uciekać, szybko!
Niech pan mi pomoże.
Pierwszy pan ucieka, niech pan ucieka!
O nie, ale wielgaśny on jest zielony.
Ja cię, proszę pana! O nie!
Ja, uciekamy, uciekamy, uciekamy.
Zostaw pana G-Playa, zostaw pana G-Playa! O nie!
Dobra, tutaj jest jeszcze policjant, może on z nim sobie poradzi.
Ja cię... Ała! O nie! Tak, tak, policjancie, pom- szybko!
Tutaj. Panie władzo, teraz ty się możesz pan z nim z- zmierzyć.
We dwójkę!
Dobra.
O, nie umie przejść, taki jest duży. Zobaczymy, taki jesteś koksu.
A nie zmieści się, nie zmieści się tam.
Dobra, dobra. Aha, teraz będziemy go lać, teraz tak, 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 o, bum.
Dobrze, wyprowadźcie go z mojego domu, wyprowadźcie go. Dawaj go.
Chodź, chodź, wynoś się z domu G-Playa.
Dobra. Do więzienia może go, do więzienia go doprowadźmy.
Do więzienia go, do więzienia, niech pan zobaczy, jak tutaj leje się, proszę bardzo. O tak, pomóż mi, pomóż mi policjancie, co ty robisz?
Dobra, już, już, już.
O, o nie, o!
Dobra, ja pomagam. O nie, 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 dobra, uciekamy, słuchajcie, to jest niebezpieczne. O nie, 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 zawracamy. Zostaw mnie, Hulku, zostaw mnie. O nie, szybko, dwa serduszka, uciekamy. I gdzie pieprz rośnie? O, udało mi się uciec, słuchajcie, ale to, to po prostu była masakra, widzieliście? Nawet policjanci nie są w stanie z nim sobie poradzić. To jest po prostu misja nie do wykonania. Dobrze, że go odciągnęli z mojego domu, ale mimo wszystko to chyba nie koniec problemu. Wiecie co? Ja muszę chyba się skontaktować z prawdziwymi superbohaterami, nie wiem, ze Spider-Manem, Supermanem i po prostu poprosić ich o pomoc, żeby w ogóle coś z nim zrobili.
Tutaj teoretycznie, słuchajcie, synek mi kiedyś mówił, że jest w ogóle tutaj sklep właśnie, o, sklep z komiksami i może ten pan będzie się orientował właśnie, gdzie mogę spotkać superbohaterów. Dobra, wchodzimy, okej, zobaczę. O, dzień dobry, proszę pana.
Dzień dobry, witam.
Ja po- potrzebuję wsparcia. Otóż w ogóle mój dom zaatakował Hulk. Pan się tutaj zna na superbohaterach i na komiksach i ogólnie chciałbym właśnie znaleźć y, innych superbohaterów i prosić ich o pomoc.
Tak. Oj.
Nie wiem, na przykład Spidermana, jakiegoś Batmana, y, Kapitana Amerykę.
Proszę pana. Proszę pana.
Wie pan może, gdzie ich mogę znaleźć?
No ja wiem, proszę pana, bo ja jestem normalnie znawcą superbohaterów, ale no powiem panu, że ja, no to kosztuje, to kosztuje, taka informacja, taka bardzo ściśle tajna kosztuje dość dużo pieniędzy.
A ile dokładnie by pan chciał? Jaką sumkę, co za to?
No, e, tak by z pięć tysięcy, pięć tysięcy, o.
Co? Pięć tysięcy to kupa pieniędzy, ale wie pan co?
No dobra, no cztery.
Ogólnie mój dom jest warty dużo więcej i tak naprawdę no...
Tak? Świetnie.
Muszę po prostu szybko znaleźć tych superbohaterów, żeby uratować moją rodzinę i mój dom, bo zaraz wszystko zostanie zniszczone, także ja tutaj z bankomatu szybko wypłacam tu pieniądze.
Naprawdę? Dobra, dobra. Dobra.
Okej, cyk. I wezmę sobie, ile pan tam mówił?
Pięć tysięcy, pięć tysięcy.
Pięć tysięcy, okej, pyk, mam tu pięć tysięcy, już panu daję. Niech mi pan szybciutko powie, gdzie mogę znaleźć superbohaterów, którzy mi oczywiście pomogą z moim problemem.
Dobra, zapraszam. Szybko za mną! Tak, proszę pana, ja znam tajną bazę superbohaterów, bo ja o nich wszystko wiem. Jeszcze proszę pana, tutaj, w- w- o, oczywiście w gratisie, proszę komiks za te normalnie pięć tysięcy, tak, także super, świetnie.
O, dziękuję, dziękuję, poczytam sobie dzisiaj do spania.
I proszę pana, oni tutaj jest taki stary, stary po prostu taka kawiarnia. Każdy myśli, że ta kawiarnia jest opuszczona, ale mam dla pana super wiadomość. Tutaj jest tak naprawdę tajna baza właśnie superbohaterów tam na dół. I normalnie oni tam przesiadują i tak, i nikt nie wie o tym, ale proszę pana, to wszystko, co mogę panu powiedzieć, ja muszę już lecieć normalnie, bo za chwilę e, przyjdzie klient następny po następną, e, następne komiksy, pa, pa!
Na dole? Dobra, dobra, to pa, do widzenia. Ja nie mogę, że niby tutaj są superbohaterowie. Ty, słuchajcie, a co jak on mnie wkręcił w tym momencie i nikogo tam nie znajdę i pięć tysięcy w sumie pójdzie w plecy? No, słuchajcie, jest ryzyko, ale w sumie no nie mam nic do stracenia. Praktycznie mój dom jest mega zagrożeń-, w mega zagrożeniu teraz. I tu jest jakaś skrzynka. Ty, znalazłem łuk, strzały. W ogóle lamy możemy zespawnować, ale jaja, patrzcie, jajko, co to tu robi w ogóle, ale jaja. Muszę znaleźć jakieś podziemne przejście, bo on mówił, ej, opluła mnie, o ty lamo. Yy, muszę znaleźć jakieś gdzieś, on mówił, że po, pod ziemią jest tutaj jakieś przejście, nie wiem, może pod dywanikiem tutaj? Nie mam pojęcia, gdzie tutaj mogę tego szukać. Lamo, wiesz może gdzie tu jest przejście? Nie wiem, może... O, czekajcie, tutaj coś widzę. Ja nie mogę, tam coś jest, widzę jakieś, nie wiem, wodę. Może zaryzykujemy, skoczymy tam e, i po prostu się przekonamy.
Jo! Ej, widzicie, to jest Spider-Man przecież. Tam też jest ktoś. Ej, w ogóle tutaj są chyba, to jest tajna baza superbohaterów, ale wygląda na to, że oni są ranni, że ktoś im coś zrobił. Halo, halo, panowie, panowie, wstawajcie, budźcie się. Ej, co jest? Kapitanie Ameryka, kapitanie Ameryka, budź się. Ej, w ogóle tak jakby ktoś po prostu ich zaatakował. Ja nie wiem, co tu się dzieje. Nie mam zielonego pojęcia.
Pomocy!
O, tutaj ktoś.
Pomocy! O, o, halo, o, dzień dobry.
Halo, halo, proszę pana. Tutaj, wstań pan, wstań pan, wstań pan.
O, jestem.
Wow.
Tak, jejku, proszę pana, o, ja cię, witam, witam. Co pan robi w ogóle w naszej bazie, tak?
Chwila. Ja, ja pana poznaję. Pa, pan to jest Iron Man przypadkiem?
Tak, tak, to, tak, jestem Tony Stark, jestem Iron Manem, dokładnie, proszę pana, witam pan, pana.
A, bo pan bez kostiumu, trochę nie rozpoznałem pana ogólnie.
Tak, bez kostiumu, tak, tak, bez kostiumu, proszę.
Ale co tutaj się stało? Ja tu przyszedłem wam pomóc.
O nie, o nie. Tak, o świetnie, proszę pana, że przy-, bo chodzi o to, że tutaj w ogóle, już panu powiem, tutaj się wydarzyło tyle rzeczy, że to jest jakaś masakra. Po pierwsze, tutaj e, dzisiaj rano sobie wstaję i patrzę, nie ma naszego Tesseracta, czyli takiej normalnie mega, mega silnej m-, broni, znaczy to jest w sumie taki e, kamień, który tutaj właśnie był, proszę pana, tutaj.
Mhm.
I on zasilał nam całą bazę i c-, wszystkich nas chronił, proszę pana, on ma bardzo silną moc i rano go nie było, a potem na dodatek, e, nas tutaj, e, no, zaatakowali bandyci. Jest jakaś masakra, pomoże nam pan, proszę pana?
O nie. No tak, pomogę wam, słuchaj.
Jejku, gaśmy, gaśmy, tak?
Yy, ogólnie nie wiem, tylko będziemy potrzebowali, nie wiem, jakieś y, uzbrojenie czy coś. W ogóle wszyscy zostali wyeliminowani, ale ja też będę potrzebował pomocy waszej, bo Hulk dzisiaj zaatakował w ogóle mój dom i wszystko zniszczył w ogóle i specjalnie właśnie...
Tak. O ja cię, tak. Co? O nie. Oj.
O, ja mogę jeden kostium przymierzyć?
Tak, tak, oczywiście, że pan może. Ja oczywiście biorę swój kostium tutaj, pyk, pyk, pyk.
Dobra. To ja biorę Kapitana Ameryki kostium.
Okej.
Okej, zobaczymy, jak w nim będę wyglądał.
Dobra.
Wow, wyglądam jak Kapitan Ameryka.
Świetnie!
Wow, tutaj ogólnie bardzo fajnie w sumie mi się podoba ten yy, właśnie kostium.
G- bardzo dobrze, proszę pana.
I co, możemy teraz wychodzić? Gdzie są te bandziory?
Tak, proszę pana.
Wiadomo, gdzie poszli?
Oni są w tej chwili, o, na górze musi pan za mną przycisnąć taki przycisk, y, trochę się pośpieszyłem, ale okej, dobra.
Dobra. Tak, jestem.
Proszę pana, oni są chyba na górze, tak mi się wydaje, ale nie wiem, czy mamy jeszcze jakąś broń. Pan widzi, że ma mieczyk. Ja tutaj jeszcze, okej, ja też mam tutaj mieczyk.
Tak, znalazłem mieczyk. Mam łuk jeszcze i strzały.
Dobrze, to proszę pana, tak, dziękuję, że pan mi pomaga.
Jakoś sobie poradzimy, myślę. O, tutaj jest jeden z bandziorów. Oni muszą być mega silni, nie?
Lecimy na nich!
Jak pokonali wasz superbohaterów.
Tak.
Przecież wy jesteście y, niezniszczalni superbohaterowie, co powinni zawsze wygrywać, a jednak widzicie, no tym razem wam się nie udało, co?
Proszę pana, zaskoczyli nas właśnie, bo mieliśmy ten Tesseract, on nam dawał y, ochronę, a oni po prostu zaskoczyli, przy-, wyłączyli wszystkie kamery i podali takie specjalne środki usypiające i pan widzi, co to.
Dobra, pokonamy ich, pokonamy ich.
Dobrze, damy radę, tak.
Dawaj, Iron Man.
Już O, jeszcze tam u góry.
A ty ogólnie, ty, ty potrafisz latać tak w ogóle? On jest w ogóle jakiś zahibernowany ten jeden, nie wiem, jakby y, ten.
O nie, dobra. Proszę pana, nieważne, musimy, musimy zdobyć Tesseract, to jest ważniejsze. Dobra, niech oni tutaj leżą, uciekajmy stąd, uciekajmy stąd, proszę pana, szybko.
Uciekajmy. Dobra, jeszcze tutaj może tego więźnia pokonamy. Ich tutaj jest naprawdę dużo w ogóle, te bandziory to opanowały tą całą kawiarnię.
O, tak, pokonamy go. O nie.
Okej, Dobra, pokonałem go.
Tak, tak. O, świetnie, lecimy!
Dobra, uciekamy, uwaga, bo tutaj jest lama, która pluje. O, tutaj są jakieś rowerki, możemy je wziąć.
O nie! Szybko, tak na nie, proszę pana.
Szybko, Iron Manie, jedź za mną, za mną, za mną.
I o, o, szybko jadę, tak.
Jedźmy. Jedźmy, słuchaj, do mojego domu. Musisz mi pomóc z tym Hulkiem, wiesz co, bo tak naprawdę on mi zniszczył wszystko, wszystko co miałem tak naprawdę. O, już widzę tam mój dom, widać w oddali. Chodź za mną, przy...
Proszę pana, już jadę, tak, już jadę za panem, tylko tutaj się zaklinowałem.
Tak?
Niestety e, prawo jazdy nie mam, bo ja z, cały czas tylko w stroju, wie pan jak to jest.
Ty potrafisz latać, przecież ty możesz tutaj przelecieć do mnie jak coś, do mojego domu, Iron Manie, nie?
Dobra, jedziemy. Tak. Dobra, to lecę, proszę pana, nie będę się normalnie. Dobra, jestem już tutaj.
O, tutaj jest jeszcze policjant, który kontroluje właśnie, yy, właśnie tutaj mój dom.
Bum.
Gdzie jesteś, Iron Manie? Gdzie jesteś?
Lecę!
O, widzę, widzę, widzę.
Wow, jestem, tak.
Słuchaj, ogólnie tutaj w tym domu... Wow, jakie ty masz w ogóle oczy jasne. Słuchaj, w tym domu jest właśnie gdzieś Hulk. On tutaj powinien gdzieś być. Ostatnimi razy był tutaj właśnie widziany i tutaj nas atakował. O, widzę go tam, widać go tam, widzisz?
Ojejku, co, widzę, widzę, coś mu się dzieje, proszę pana, tak.
Stoi. I słuchaj, zobacz, zniszczył mi cały dom. To jest mój dom i chciałbym, żebyś coś z tym zrobił po prostu. Spróbuj go jakoś y, uspokoić czy coś.
O nie! O nie! Hulk! Hulk!
Hulku, uspokój się.
Uspokój się!
Teraz mam tutaj strój Kapitana Ameryki.
Uspokój się! W tej chwili!
Do dziury go może, wykopię tutaj dół, żeby nie mógł wyjść.
W tej chwili! O nie, proszę pana. Tak, tak, dokładnie to jest. e, Proszę się przesunąć, on, on, on mnie tylko rozpoznaje, wie pan, on mnie tylko rozpoznaje, także muszę ja tutaj mu przetłumaczyć, że Hulk, uspokój się, zostaw tego biednego pana GPlaya, bo on nic nie zrobił.
Dobra. Ja tutaj wykopię głębszą dziurę.
Hulk, tak, tak, biorę go na siebie, Hulk, za mną, Hulk, tutaj, boom.
Weź go na siebie, weź go na siebie. Dobra. A on w ogóle, słuchaj, za mną cały czas biega. Musisz go odciągnąć, słuchaj.
Chodź, Hulk.
Ja jestem już blisko wykopania tutaj dziury.
O, idzie za mną, idzie za mną, świetnie, dobra. Szybko wykop dziurę, szybko wykop. O, a ja tutaj sobie z nim poradzę.
Dobra, kopię, kopię, kopię.
Dobrze, Hulk.
Dobra, jeszcze dwa bloki. Yy, dobra, i ostatni, uwaga.
Świetnie.
Dobra, można go tu wrzucić. Wrzucamy go tutaj.
Można go wsadzić, dobrze, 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 dobrze.
Wrzuć, wrzućmy go tutaj, to nic ci nie wyjdzie.
To o, to dobra, to ja lecę, lecę i bum.
Masz ty.
Okej, dobra, dobrze. Teraz spokojnie, ja wylecę.
Dobra, ale teraz jak ty wyjdziesz, ty wyleć, wyleć stamtąd.
Uuu, dobra, udało się, świetnie.
Dobra. I co, Hulku? Haha, zostałeś uwięziony, zostałeś uwięziony. Czemu w ogóle on na- zaatakował mój dom, co?
Ale proszę go nie być, tak, tak? Proszę pana, nie wiem, muszę teraz, y, mu, muszę go uspokoić, żeby on się znowu przemienił, żeby nie był w tej chwili Hulkiem i się go spytam, dlaczego tutaj w ogóle do was przyszedł. Na razie, e, proszę pana, ja muszę tutaj opanować sytuację, więc nie, ma pan coś do roboty ciekawego, bo ja tutaj po prostu potrzebuję, tak?
Właśnie, chwila, która jest godzina? Ja cię, synek już skończył, w ogóle powinien zawrócić, ja muszę szybko po niego lecieć, a ty przestań za mną łazić, jesteś uwięziony, Hulku, jesteś teraz bezużyteczny i nic tutaj nie zrobisz, rozumiesz? Już nic nie zniszczysz. Ja idę szybko po synka, a ty tutaj załatw to, żeby tu był porządeczek, on ma po sobie posprzątać, okej?
Dobrze. Dobrze. Dobrze, w porządku.
Dobra, okej, słuchajcie, szybko lecimy po synka, bo tak naprawdę zapomniałem o panie policjancie, mniej więcej sytuacja opanowana, bo tutaj, o, pojadę tym rowerkiem, słuchajcie, yy, bo tutaj normalnie Iron Man mi pomógł, superbohater już jest w miarę w porządku, także fajnie. Okej, lecimy, lecimy, lecimy do szkoły szybko. Tu synek pewnie już gdzieś czeka, biedny na mnie, bo już się spóźniłem, słuchajcie, prawie godzinę. Okej, gdzie ja go tutaj mogę spotkać? Tu jest sala, nie ma nikogo, już się lekcje skończyły dawno.
Słuchajcie, a co jak Hulk czy coś, co jak synek wrócił do domu i Hulk mu coś po prostu zrobił? Ej, to jest też w jakiś sposób prawdopodobne, bo synek powinien tutaj na mnie czekać teraz. Wow, jesteś, synku!
Tata, co tak, co tak długo?
Przepraszam cię, słuchaj, ogólnie Hulk na zaatakował nasz dom, rozumiesz?
No dobra, no. Co?
Wierzysz w to? No normalnie, za...
W ogóle jaki ty masz strój, ja cię, tato, ale akcja.
Jestem kapitanem Ameryką, słuchaj, byłem w bazie superbohaterów, oni zostali pokonani w ogóle przez kogoś, wiesz?
E, no, tato.
I po prostu y, jakieś bandziory ich zaatakowały i w ogóle Hulk, nie wiem co mu odbiło, ale zaatakował nasz dom, wiesz ile tutaj mamy strat? Wszystko zostało zniszczone, zobacz.
<gasps> O nie, tato.
O, już go zabrał, w ogóle tutaj Iron Man, właśnie bym cię zapoznał z Iron Manem, słuchaj, naprawdę fajny koleś mi pomógł tutaj, ale Hulk nie jest fajny.
Ja cię. E, słuchaj, bo, no bo jest taka jedna sprawa, tato, bo ja chyba wiem, dlaczego po prostu e, tutaj przyszedł e, ten Hulk.
Co jest?
Chodź, to zapraszam cię do pokoju mojego. Bo słuchaj, bo ja dzisiaj z Bartkiem rano nie miałem co robić, nie?
Czekaj, bo synku, schody chyba Hulk popsuł i nie mogę tymi schodami coś tutaj...
A ten Hulk, to czekaj.
Wiesz co, się zablokowałem po prostu.
Ja cię, tato, dobra, jak dajesz sobie radę?
Okej. No, jakoś może wejdę, chodź do góry, do góry, do góry. Okej, dałem radę, dałem radę.
Okej.
Co ty kombinujesz, synku, co ty mówisz?
Słuchaj, tato, bo tutaj normalnie dzisiaj rano z Bartkiem szliśmy sobie tam i tam zobaczyliśmy, że tam są superbohaterowie, więc weszliśmy do środka i patrzymy, taki kozacki kamień.
Ale co, do tej kawiarni weszliście tam pod beczki?
Tak, tak, tak. I normalnie patrz, jaki kozacki kamień znaleźliśmy po prostu. Zobacz sobie, o.
Ej, oni, oni powiedzieli, że jakiegoś właśnie teseraka czy coś takiego ktoś im zabrał dzisiaj i to była ich obrona, to była ich broń, słuchaj.
Eee, aha.
Ja muszę im to oddać, słuchaj.
Hmm. To, tato, ale to takie...
Ja nie mogę, synku, co ty zrobiłeś? To przez ciebie tak naprawdę Hulk napadł na nasz dom pewnie, wiesz?
Ale to takie fajne jest, słuchaj, tato, to może my to sobie weźmiemy czy coś, co?
Nie, musimy to oddać, słuchaj.
No dobra.
My musimy po prostu współpracować z superbohaterami, bo oni są najsilniejszymi ludźmi na świecie i w razie problemu zawsze nam pomogą, okej?
No dobra, tato, dobra, w takim razie to, to czekam tutaj, no dobra, pa.
No dobra, to czekaj, a ja słuchaj, lecę i idę im to po prostu odwieźć. Ja nie mogę, to już wszystko jasne, wiadomo czemu, słuchajcie, Hulk nas zaatakował, przez synka tak naprawdę superbohaterowie zostali pokonani przez jakichś bandziorów, ale idę im to teraz oddać, mam nadzieję, że właśnie wszystko się dobrze skończy, także dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, pa pa!